Serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku, tak jak już widzicie po tytule, sprawdzimy sobie, czy scamerzy wykorzystają to, że jestem naiwny. Sprawdzimy sobie w tym odcineczku oczywiście dwie osoby i od razu chciałbym zrobić giveawayka. Giveaway będzie na 3 nocturny na 144 mocy. Jedyne, co trzeba zrobić, żeby wygrać, stawić łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz zapisać biuro dzieł plus wynik w komentarzu. Oczywiście wyniki pojawiają się co każdy film i teraz widzicie tutaj wyniki giveawaya z poprzedniego filmu. Zapraszam zwycięzcę do odezwania się do mnie na Discordzie, a was także zapraszam na mojego Discorda, gdzie możecie się tradować z ludźmi. Jest naprawdę dużo legitnych osób, więc zapraszam wszystkich i myślę, że bez dłuższego przedłużenia zapraszam wszystkich do oglądania. Dobrze, jesteśmy przy pierwszej osobie i będziemy oczywiście mówić, że tak jakby pokazać, że nie ogarniamy i zobaczymy, czy nas oskamuje. On widzę, że coś ogarnia, ale dobra, zobaczymy w sumie, jak to wyjdzie. Ma 8 mocy i lecimy.
Dobra, jestem.
A masz jakieś 130, coś w tym stylu?
Poczekaj, zablokowałem się. Jedną dostałem wczoraj od jednego gracza, bo powiedział, że jestem legit i mi dał.
A jaką?
Czekaj, jak to się nazywa, zerknę. Grabiarz.
A ja mam ile mocy? Znaczy, jaki żywioł?
Jak to się sprawdza?
Nachodzisz na broń i masz napisane żywioł.
Czekaj, już szukam. Żywioł ogień, plus 30 obrażeń, plus 45
A wszystko złote jest tam? Wszystko jest tam złote?
pomarańczowe.
Okej. <laughs> To chciałbyś to za takiego LKM-a cukierka?
<laughs> Dobra, bardzo dobry ty.
A co to za LKM?
Chciałbyś? No, LKM cukierek 130 full perki na... Co ja gadam na fizycznym. Chciałbyś?
No, fajnie.
No chodź.
Idę, idę. Idę.
Czekaj.
Wow, co ja odpaliłem? Dobra, idę.
Idź.
Ok.
Tam.
Oczywiście będziemy wyrzucać tego grabarza, nawet patrzę takiego zużytego, no bo widzę, że on skamuje, ale zobaczymy, czy właśnie początkową osobę zostaną skamowane w sumie, bo widzę, że już tutaj skamuje po pierwszych ruchach, ale dobra.
Wywal tam tą broń.
Okej, tutaj?
Tak, tutaj.
Okej. A jak się wyrzuca?
Co mówisz?
Jak się wyrzuca?
Na czym grasz?
Dobra, już jestem. Na czym gram? Na komputerze.
Na celu na jakąś broń X naciśnij.
Czekaj. Czekaj.
Dobra. Elegancko. I teraz idziemy.
Okej.
No i chodź. No i chodź.
Jak idziemy? Ej! Co się stało? Ej no, to moja jedyna broń.
Czekaj. Jedną rzecz. Ty mi serio to dałeś?
To moja jedyna broń była.
Chodź. Masz.
Co?
No, masz coś innego, masz lepsze.
To lepsze jest?
Tak. A co ty masz w ręce teraz? Co?
O.
Jakie masz? A masz jakąś 106? Broń 106?
Wow, to będzie fajne. I mam.
No, a masz broń 106?
Mam.
Masz broń 106? A jaką?
Taką.
Uuu. Poczekaj, mogę zobaczyć? Ja tylko zobaczę.
<laughs> Nie, on mnie na wszystko chce skamować.
A masz 106? 106?
Gdzie jest moja broń? Wziąłem ją?
No. Tak, wziąłeś. A masz jakąś broń 106?
A.
<laughs> Nie, on mnie rozwala. Dobra, czekajcie, damy mu jakąś, to jest to szóstkę jakąś.
106.
Może zużytą, dobra, nie mam. Damy mu tą cykutę.
Taką.
Która to jest?
Chyba nazywała się Cykuta.
Okay. No. A masz jakąś jeszcze? Czy nie?
Ej, no, ale gdzie moja broń?
No, w EQ masz.
No weź wyrzuć jeszcze raz.
A masz coś takiego...
Wyrzuć ją. Daj mi ją, bo nie wziąłem tego.
Masz coś takiego jak nocturno?
Oddaj, oddaj.
Przecież... Czekaj, oddam ci, ale...
Nie, nie, najpierw oddasz, najpierw oddasz, inaczej nie wyrzucam.
Masz takiego nocturno. Ale patrz, ja ci oddam twoją broń z nocturno.
Nie, najpierw oddasz.
Oddam, za nocturno.
Nie, najpierw oddasz. Najpierw oddasz i ja ci dam nocturno. Bo mam.
Nie.
No to nie.
No. Ja, masz nocturno, czy nie?
Mam i ci nie dam, bo najpierw moja broń.
A ile mocy? Ile mocy?
Poczekaj. 144.
Dobra, to patrz. Ja ci dam tą broń i tą to są dwie najlepsze bronie w grze. Chcesz?
O, tak.
No to wywal tam tą nocturno.
Okej.
Dobra, wywalimy mu tą nocturno, zobaczymy, co zrobi. Dobra, ryzykujemy jedną nocturno.
No i chodź. No, co ty robisz?
No dobra, ale daj mi możliwość daj mi możliwość budowli. Daj mi możliwość budowli.
Poczekaj. Ja wezmę, daję ci budowanie i ty poczekaj. I ty wyrzucasz wtedy, okej?
Okej. Już?
No. Hej.
Co zrobiłeś?
A bo mam pomysł, chodź. Chodź. Chodź do takiej sprawdzarki.
No.
Patrz, to się nazywa sprawdzarka. Weź to.
Dobra, nie, chcę zobaczyć, na co on jeszcze chce, będzie mnie chciał oszukać. Naprawdę to jest żałosny człowiek dla mnie, więc uważajcie na niego.
Patrz, chodź tu. Wejdź tu. Podskocz, podskocz, podskocz. Podskocz.
Więc uważajcie naprawdę na niego.
O, nice. I wywal teraz tą broń.
Dobra, czekajcie, wywalimy, wywalę.
Ten nocturno. To nie jest nocturno.
Co się stało?
No, poczekaj, bo...
Pociąg do bólu mi zabrałeś. Daj mi.
Zedytowałeś, chodź tu.
Nie, oddaj mi pociąg do bólu.
No chodź tu.
Oddaj mi pociąg do bólu.
No, ale ty ją masz.
Jak... Nie, nie.
No, nie niszcz tego.
Jak mi oddasz broni, to nie ma. Nie ma.
No, ale chodź tu.
Nie ma trady.
Dam ci, tylko chodź tu.
Nie ma. Nie ma. Nie ma.
Oddam ci, oddam.
Najpierw oddaj. 5.
No, oddam ci, tylko tu wejdź i pokaż tą nocturno. Ale nie, z drugiej strony. Patrz, tu przejdź. Ale przejdź se. Tam, nie.
Dobra, myślę, żeby zakończyć to nie ma już sensu, bo wiadomo, chcecie się mnie oskamować.
No dobra. Ale nie, chodź tu. Ej.
Wyrzucę jeszcze jakąś słabą broń i zobaczycie, że mnie jeszcze oskamuje, proszę bardzo.
Tam wejdź, no. I wywal...
Czekajcie. Wyrzucę sobie jeszcze, załóżmy.
No i wywal tą nocturno.
Już.
No, ale wywalisz nocturno.
Dobra, chcę cię, no, chcę oskamować, więc dobra, teraz będę mu mówił.
Wywal nocturno. Wracaj. Chodź tu. Chodź.
Generalnie od tego zacznijmy. Pozdrowisz YouTube'a, lecisz dzisiaj, jutro na YouTube'a jako skamer.
No.
Nie wiem, czy mnie znasz, FireBug, 58 tysięcy subskrypcji. No będziesz na YouTubie, no oszuście.
Nie, nie wiem.
No to trudno, że nie znasz, ale jesteś oszustem i nie potrafisz nic zdobyć samemu.
No spoko.
Powiem ci tyle, te broń są nic nie warte i ty też jesteś nic nie warty na tej grze, bo po prostu jesteś żałosny.
No wiem.
Nie masz nawet zamiaru, wiesz co?
No.
Udawałem osobę początkującą ze względu takiego, że ja bym cię mógł 10 razy oskamować, bo jesteś naprawdę słabiakiem i nie umiesz się nawet tradować. Masz 8 mocy i wszystkich próbujesz oskamować. Co ty sobie myślisz? Czemu, po co skamujesz?
No nic sobie myślę, bo tak.
A, bo tak sobie skamujesz. No to nie wiem, no to oddasz mi te bronie, czy dalej będziesz żoną kozaka?
No. Mogę ci oddać w sumie, bo nie przydadzą się.
Nie przydadzą ci się?
Czekaj. Szczerze? Nie wiem.
Aha, super.
Wszystko, a, grabarz i... Coś jeszcze?
No gdzie jesteś?
Tu, chodź, wbij. Tu sobie wejdź na dole. I coś jeszcze, czy nie? Czy wszystko?
Wiesz coś? Śmieszy mnie to, jak się zachowujesz i teraz grzecznie oddajesz.
No.
Nagle. Jeszcze...
Ale wszystko ci oddałem chyba.
Ale czemu, ale patrz, czemu teraz jak okazałem się, że nagrywam, to oddajesz grzecznie?
No.
Czemu taki jesteś?
No bo to są syfy.
A, syfy, no to dobra, pokaż mi swoją najlepszą broń. Chcę zobaczyć twoją najlepszą broń. Że się tak, że mi kradłeś bronię 50 mocy, to chcę zobaczyć twoją najlepszą broń.
Znaczy, no, nocturno 144 na woda.
No to pokaż, pokaż, pokaż.
Mogę ci wysłać screena.
No to wyście, kogo skamowałeś?
Coś?
Co? Kogo skamowałeś?
Ale nie pamiętam nocturno.
A nie pamiętasz, kogo skamowałeś?
No nie, kilka osób. No nie kilka, ale no, nie pamiętam ile.
<laughs> Nie, chłopiec przechop, więc po prostu no, początkowo pierwszej osobie okazało się, że początkowa osoba nie może się potradować, więc tak to wygląda.
Co wy?
Ja jeszcze z nim chwilkę tutaj pogadam i jeszcze wam jakieś urywki wstawi montażysta i lecimy dalej. I dlaczego skamujesz? Nie wiem, masz jakieś kompleksy?
Nie, po prostu potrzebuję broni i... No i tyle, nie?
A, potrzebujesz...
Jest jak jest.
Aha, czyli ja też potrzebuję broni, traduję się z tobą, tracę bronię, ale ty ich potrzebujesz, dlatego mnie oszukujesz.
No. Jest jak jest.
A, spoko. Spoko, spoko, kumam. Czyli tylko ty potrzebujesz, nikt inny nie potrzebuje broni, tylko ty.
Nie no i nie robię.
No to czemu skamujesz mnie? Jak ja też potrzebuję.
No niektórzy jak wyrzucają jakieś syfy, no to też im oddaję.
Ale no to...
Chociaż miałeś jedną dobrą broń, ale nie wiem jaką w sumie.
Aha, czyli... Stary, ja mam cały ekwipunek dobrej broni, tylko ci wyrzucałem jakieś syfy z dołu, bo mi po prostu mi się nie chciało, ale powiem ci tyle.
No.
Jest, dla mnie jesteś żałosny, nie wiem. Idź pochwal się mamie, że oszukujesz ludzi w grze, siema. Dobrze, więc generalnie pierwsza osoba nas oskamowała, jak sami widzieliście, osoby, które są nowe, nie powinny się tradować raczej i powinny się najpierw zapoznać, załóżmy, z grą, albo tradować się na broni naprawdę, których ich nie zależy i nie będzie im szkoda. Więc tak to wygląda. Myślę, że to taka pierwsza nauczka dla osób nowych i czy po prostu nawet przestroga przed skamerami jest dość dobra i lecimy po prostu do drugiej osoby, sprawdzamy, czy nas po prostu oskamuje. Dobrze, jesteśmy generalnie przy drugiej osobie na odcinku, ale ja już chyba sprawdziłem z 10 osób.
Halo?
No i po prostu tych, co mnie nie oskamowali, by słabe reakcje, to nie wstawiałem, więc dobra.
Halo, halo?
No, ty dopiero zacząłeś chyba, nie?
Tak.
To chodź, mam dla ciebie challenge, chodź za mną. Czekaj. Stań tutaj, o tu, o tu, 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 o tutaj, na samym środku.
No.
Jak zarapujesz, dam ci widmowy pistolecik 130, o taki, zobacz.
Nie chcę, ja chcę trade.
Dobrze, to idziemy na trade'a.
Okej.
Nie wiem, czy on nagrywa, czy co, ale dobra.
Proszę bardzo.
Niech będzie, że nagrywa, bo chciał, żebym zarapował, ale dobra, w sumie.
To ty wyjdź tamtędy, ja wejdę sobie tędy.
No, dobra, daj. No, to zamknij to. No i co?
No i co masz?
Czekaj. Jak się wyrzuca?
Po prostu raz kliknij i wtedy ono wyjdzie.
Dobra, udam, że klikam kilka razy.
Po prostu ją puścisz. O kurde.
No, opuściłem chyba. I co?
A ile one mają mocy?
Co?
Ile one mają mocy?
A gdzie to się sprawdza? 106.
A skąd masz takie bronie?
Dostałem wczoraj.
O! No to czekaj, sprawdzę tylko jedną rzecz sobie. A, okej.
No okej.
To ja bym mógł dać... No i nie to, czekaj.
<laughs> Zobaczymy sobie, co mi da.
Upiora 130. Zobacz sobie, zobacz, co to jest fajne.
Co to?
Czekaj! Nie oskamuję cię, ale chcę zobaczyć, czy to są prawdziwe rzeczy Kotowskie.
No co zrobiłeś? No dałem tam, jest. Przecież.
51, 51, 51. Łuk kseonowy 26.
No co zrobiłeś?
Już. Czekaj, już ci to daję. Ten łuk seonowy to nie chcę. I tamtej fioletowej broni też nie chcę, bo ona nie jest tutaj. Czekaj. Masz. Chciałem tylko sprawdzić, czy jesteś skamerem.
Zobaczymy, czy coś zabrał, czy nie.
Bo na Heroska Discordzie prawie wszystko.
Dobra, nie zabrał.
Czekaj.
To jest, nic ci nie zabrałem. Ten łuk seonowy to sobie weź, bo ja mam schemat na niego, na jeszcze lepszy.
Ja mam dwie bronie 144 jeszcze.
A co byś za to chciał?
Nie wiem.
Dobra, generalnie wydaje mi się, że on jest skamerem.
Mogę ci dać upiora i widmowy pistolet.
Tak powiem szczerze, ale dobra, zobaczymy w sumie.
130.
Mam broń 136 i 144.
34?
136.
Nie można mieć takiej broni, możemy tylko 130 i 144. Czyli dzień dobry panie...
Nie.
Dzień dobry panie skamerze, do widzenia.
Jak to patrz?
Wnioska... Co?
Głup ptasie.
Aha. A to jakieś 136 i jaka?
I 130 tutaj mam.
136 i 130.
Tak.
A co byś za to chciał?
Nie wiem.
Mogę ci dać malachi, to jest bardzo rzadkie.
Dobra, o, zobaczcie, on mnie chce nabrać i tutaj właśnie pokazujemy, że jest naiwność.
Malachitowa ruda.
Montażysta wytnie tamte wcześniejsze momenty, że nie było za nudno.
Chcesz takie?
I dobra.
Czy potrzebujesz może tego... Czy potrzebujesz zardzewiałych, czy nie?
No, o, tak, potrzebuję.
Bo ty będziesz... To mam 117. To znaczy 150.
Tak, potrzebuję.
150.
Tak.
To połóż tam bronię.
Już.
I trade.
Go, go. Jej! Dzięki.
Spoko. Coś jeszcze?
A to rzadkie są te zardzewiałe?
Nie, zardzewiałe to są ten, bardzo. Najrzadsze to są solidne.
Ale zardzewiałe są też bardzo rzadkie, tak?
A nie. Zardzewiałe, no nie tak często wypadają, ale też są rzadkie, nawet trochę.
A dasz mi jeden malachit?
Malachit masz.
Tak. A to jest bardzo rzadkie?
Proszę bardzo. Masz 6. Czy rzadkie? 3 gwiazdki.
A to jest bardzo rzadkie, co nie?
Mam taką... Masz...
Bardzo.
Nie, to jest bardzo rzadkie, to jest spektralizowana ruda 6 gwiazdek. To jest jedno z najrzadszych rud.
No. Czyli jestem najbogatszy teraz.
Jeśli miałbyś tego kilka, to tak, byś był najbogatszy, bo później wyjdą gracze z tym.
A. Ale opłacał mi się trade, co?
Więc tak
Zarobiłem na tradzie, co nie?
no, można powiedzieć, że tak. A czekaj, co ty mi dałeś za bronię?
Okej.
A ty mi dałeś tego argonowy karabin szturmowy, tak?
<laughs> Dobra, czekajcie.
Tak.
Aha, no okej, no to już mam.
Ej, dobra, czyli bardzo wyszedłem na plus, tak?
Można powiedzieć, że tak.
<laughs> No to nieźle. To nieźle wyszedłem na plus.
Właśnie wiedziałam, że ty oddajesz na stówę.
Czemu ty próbujesz wyłudzić od ludzi itemy?
Czemu próbuję niby wyłudzić?
No bo stary, mówisz, że mi się opłacało, a dajesz mi zardzewiałe części. Za broń 130.
No bo jak ty będziesz teraz zaczynał i będziesz zaczynał i będziesz cały czas craftował z 130.
Dwie. Ale no to nie ma sensu, bo patrz, no na logikę, to dobrze, to jeśli ktoś ma broni 130, a ma 6 mocy, to co, to w takim razie ma dostać za to byle co, a jak ktoś ma 130 mocy i ma broni 130, to ma dostać za to dużo? No bo cię nie rozumiem teraz. No bo teraz dałeś mi takie rzeczy, które nie są nawet warte broni 82 mocy. Jeszcze mi wmawiasz, czyli chciałeś po prostu wykorzystać to, że się niby nie znam, na to, że żeby sobie za mnie zarobić. I wmawiając mi jeszcze, że malachit i spektrolitowa jest cenna, a spektrolitowa nic nie kosztuje, a malachit to ludzie wyrzucają na burzówkach.
Ale akurat spektralizowane to jest coś warte.
Nie jest cenne. Bo tym nic nie można craftować, po co ci spektrolitowa? Chyba że jest coś kolekcjonerem, no to wtedy mu jest może potrzebne. Ale stary, no...
Nie, będą, nie, później wyjdą bronie, co będzie się z nich craftować w ogóle.
No dobrze, ale próbowałeś mi zrobić balona i tyle powiem. A kiedy wyjdą te bronie? Bo ty, nie wiem skąd taki info masz.
Nie wiem, ale nie powinny wyjść w przyszłym roku jakoś tak.
Nie no stary, proszę cię, weź, nie wymyślaj już.
Więc luźno. No serio!
Już nawymyślałeś, może wyjdą, ale nawymyślałeś, stary, z tym zardzewiałym. Już se zostaw te bronie, ale po prostu no śmieszne, śmieszne. Oczywiście nagram na YouTube'a, żeby nie było, no i tak to wygląda.
A, czyli nagrywasz?
No, FireBug, nie wiem czy kojarzysz.
No, no spoko.
Kojarzysz?
Nie, to już sobie czekaj, daj mi chwilę.
No wpisz sobie. Zobaczymy jego reakcję, poczekajcie.
Fire jak?
F, I, R, E, B, U, G, bez znaków polskich, wpisz sobie. Dobra, zobaczymy jego reakcję w sumie.
A to ty!
No to ja. I co teraz? Czemu mnie chciałeś tak zrobić na naiwnego?
Przepraszam. Masz, masz, masz.
<laughs> Nie, dobra, to jest piękne po prostu.
Wybaczysz mi?
Przepraszam, czy mi wybaczysz? Nie.
Weź sobie.
Dobra. A ja tego nie chcę, stary.
Wybaczysz mi?
Ogarnij się. Dobra, czekajcie, damy mu coś, bo już śmieszne to jest aż.
A, czyli i tak to wrzucisz.
No wrzucę, ale przecież nic ci się nie stanie, bo nie oskamowałeś mnie jako tako, tylko nie wmawiaj, proszę cię, już na drugi raz ludziom, że malachit jest cenny, proszę.
Dobra.
Dobra, to trzymaj się.
Cześć.
Siema. Dobra, generalnie to tak, I pierwsza osoba oskamowała nas, jak sami mogliście zobaczyć, bardzo nas chciała wrobić w to, że jesteśmy naiwni. Druga osoba troszkę chciała właśnie nas wrobić, jak sami widzieliście, że malachit jest cenny i zardzewiałe części, które mamy tutaj, w sumie nie oddałem mu tego, zapomniałem. Ale no chciał nam jeszcze dać bonusy, jak zobaczył, że mam taki kanał i po prostu tyle osób go zobaczy. Więc tak to wygląda. Jeśli chcecie kolejny taki film, pamiętajcie, 250 łapek, 24 godziny i jutro wstawiamy kolejny filmik. Może nie taki sam, ale oczywiście jakiś także ciekawy z ratowania świata. No i tak to myślę, że ja bym chciał od razu wam podziękować także za oglądanie do końca. Pamiętajcie, jaki jest konkurs. Konkurs. Pamiętajcie również o konkursie na bronię, bo to jest naprawdę ważne. Możecie sobie wygrać naprawdę super broń z mojego ekwipunku, z pierwszego konta, czy albo z tego drugiego, którym ja teraz nagrywam. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapce, subskrypcji. Widzimy się w następnym filmie, możliwe, że już jutro, więc do następnego, trzymajcie się, siemanko!